I objęty transfer niewymienny. I zaraz je przepalimy prawdopodobnie w paczce wymiennej. Więc obiecuję transfer. Pierwsza paczucha. Będzie Almiron z Newcastle. 80 overalla. W jednej paczce przepaliłem Inujego, w drugiej. No i teraz na tą drugą paczuchę niewymienną. Z obiecującym transferem. Nie ma walkoutu. Drugi raz. Czyli znowu pewnie 81, 80, albo 80. To jest 81 overalla. Teraz przejdziemy do papieru. Więc transfer, pierwsza paczucha, pierwsza paczka wymienna. Jest walkout. Włochy. Jorginho. 84 overalla. Ile taki Jorginho teraz? Kolejna paczka z obiecującym transferem, też wymienna. Ale tu nie będzie walkoutu. Smolow pewnie. Dokładnie. Chyba postanowiłem zrobić jeszcze nam paczkę wymienną z OTW. Więc od razu otwieramy. Nie opłacało się. Już widzę, to jest bez walkoutów. No ile razy gościa można trafić? Trzy paczki otworzyłem i wymienne i dwa razy go trafiłem. Wymienną. OTW wymienne. Bez walkoutu. Denis Suarez, 79. No z tej paczki damy tamtego SBC, jak będzie wyższy overall. Jak nie będzie znowu nic ciekawego, no to znowu niewymienną damy. Giovinco 52. Już pominiemy. To kolejna paczka z obiecanym transferem, niewymienna. Tu bez walkoutu. 8-3, poproszę, 8-3. Mamy 8-1, to jeszcze kolejną zrobimy. I czas na kolejną paczuchę z obiecanym transferem. Tu gdzie wymienna i widzę, że znów. Ja nie 8-3, że mógł zrobić tamte wyzwanie.
Almiron. Super. I kolejny obiecujący transfer. Znów niewymienna paczka. Niewymienny OTW. Murillo, no. 83. Dobra, już się nadaje do przepalenia. I teraz czas na paczkę wymienną. Jest walkout. Coś dobrego, coś dobrego, coś dobrego. Kto to? Sokratis. 8-6. Czy ty możesz cośkolwiek kosztować? No taki Sokratis. To jest wszystkie karty 15 kosztuje. Korcą te paczki, te SBC-ki. Więc otwieramy. Nie ma walkout. Ja pierdolę. No to jest Almiron. Mam już dość tego Almirona. Trzeci raz go trafiam. Otwieramy paczuszki za ważne mecze. Ładowaczka Premium. Lopez. Mangala. Teraz mała złota paczka piłkarzy. Tu też nic nie będzie. Ruben Semedo. Mała złota paczka piłkarzy Prime. Dwa ekrany. Ok. Brazylia N. William Jose. Chociaż Jonas by mógł wypaść. 84 overalla. Niestety to nie. Paczka rzadkich piłkarzy Electrum. Kingsley. Nieważne, nie wiem jak się wymawia. F. I na koniec złota paczka piłkarzy Prime. Ekrany. SO Felipe. 93.
Nzonzi, no nic ciekawego. Otwieram paczki za przegrany niestety półfinał draftu. Paczka, złota paczka premium. Hanin. Specjalnie. Samuli, Skorupski. Teraz duża złota paczka premium. Jest walkout. OTW. Keita. Naby Keita, ile on ma? 85 overalla. Okej, więc drafcik się zwrócił. Oprócz Keity nic nie ma. Mamy zrobioną paczkę za 100k. Duża paczka rzadkich zawodników. Walkout. I to jest Gerard Moreno 88. Co oprócz niego? No nic ciekawego. Carvalho i Gustavo. Dostajemy kolejną kartę FUTTIES do wyboru. Wybieramy sobie Freda. Wybieramy jedno z dwóch wyzwań o Hirvinga Lozano. Jeszcze nam drugie wyzwanie. Odbieramy teraz drugie wyzwanie za Lozano FUTTIES. Zgłaszamy składzik. I od Hector Hirving Lozano. Walkoucik oczywiście. Meksyk, PS, PSV, Lozano. Witamy w klubie. Wytrzymał 99. Fajne statystyki. Spoczko. Teraz przechodzimy do paczek za Lozano. I paczkę rzadkich piłkarzy Elektrum.
Są ekrany, ok. Thorgan Hazard. W sumie innego prawego skrzydłowego nie są. Z Belgii. Jeszcze Camp, Smalling, Lion, ok. Tutaj czas na złotą paczkę piłkarzy Prime. Znów ekrany, Hiszpan, Aduriz. Ines, no. W jakimś stopniu nam się w 50% może nam się zwróciło.
Dzięki za oglądanie, na razie i piąt.